Program sponsorowany przez FullTilt.com.
Ta czołówka mogła oznaczać tylko jedno. Rozpoczynamy kolejny odcinek programu Face the Pro, a dziś czeka nas pasjonujący heads up. Zawodowiec z Niemiec Thomas Bill zmierzy się z amatorem, triumfatorem poprzedniego programu, Bogdanem Fornea z Rumunii. Czy amatorowi uda się pokonać zawodowca? 5 razy się to już udało. Być może dziś będzie kolejny, szósty raz. A my teraz przyjrzyjmy się naszemu zawodowemu graczowi.
My name is Thomas Biel.
Nazywam się Thomas Bill, mam 35 lat, pochodzę z Frankfurtu.
I'm 35 years old from Frankfurt, Germany, and I'm here in Budapest to play the Face the Pro tournament.
Jestem tu w Budapeszcie, aby wziąć udział w turnieju Face the Pro.
To był nasz profesjonalista Thomas Bill, a teraz czas na tego, którego imię tak swojsko dla nas brzmi. Bogdan Fornea z Rumunii i jego zwycięstwo z poprzedniego programu.
Thomas, nie mogę się doczekać naszego spotkania i mam nadzieję, że wygram.
Thomas, abia aștept întâlnirea noastră de la masă și sper că eu voi câștiga.
Twarz Thomasa i Bogdana jest już wszystkim dobrze znana, a teraz przypomnimy to, jak wygląda drabinka turnieju Face the Pro.
Turniej to oczywiście 8 stołów 8-osobowych. Awansuje tylko pierwsze miejsce. Wygrywa wtedy 2,5 tysiąca euro. Szansa do podwojenia tej nagrody w heads-upie z zawodowcem. Na heads-upy zakończone przed piątym blindem zwycięstwem mamy wtedy 3 mecze do 2 wygranych. Pierwsze, drugie, trzecie miejsce z tego głównego stołu zarabia 50, 200 i 10 tysięcy euro, a potem ma szansę podwojenia tej nagrody w starciu z Gusem Hansenem.
Obaj zawodnicy siedzą już przy stole. Bogdan Fornea z Rumunii oraz Thomas Bill z Niemiec. Amator kontra profesjonalista. Rozpoczynamy heads up. Biorąc pod uwagę dotychczasowe heads upy, nie jestem w stanie określić, który z tych dwóch zawodników wygra. Dlatego zapraszam Was teraz na przerwę, a po przerwie wszystko będzie jasne.
Hi, I'm Patrik Antonius. You're watching Face the Pro.
Program sponsoruje FullTilt.com.
I jesteśmy już po przerwie. Ciekaw jestem bardzo, kto będzie górą.
Się może zdarzyć.
Poker to fantastyczna gra, głównie dlatego, że jest nieprzewidywalna. Tutaj każdy może pokonać każdego. Kto będzie zwycięzcą kolejnego odcinka, przekonamy się już wkrótce. Przy naszym finałowym stole są jeszcze dwa wolne miejsca. Jedno z nich może być właśnie twoje. Zachęcam do wzięcia udziału w bezpłatnych kwalifikacjach na stronie Full Tilta i zapraszam na kolejny program Face the Pro.
Program sponsorowany przez FullTilt.com.